Cześć, tu Taoczin i witam was w kolejnym, trzecim już pod rząd odcinku e, razem z Atorem oraz Kamruzem.
Ta... Dzień dobry.
Siema wszystkim.
E, tym razem zmieniliśmy mapę, przeszliśmy z trzy na trzy na mapę Aram, tam Howling Abyss. Tym razem jesteśmy na e, prześwietnym trybie, bardzo grywalnym, użytecznym, o nazwie Crystal Scar, znaczy mapa się nazywa Crystal Scar. I, I tryb jest tak fajny, że nawet nie pamiętam jej nazwy. <laughs>
Zapamiętać, nigdy nie powierzać Taoczinowi reklamy mojego kanału. Kanał Atora. Jest taki fajny i tam są filmy. I, i, i nie pamiętam, o czym są, ale polecam.
Tak, one są takie bardzo, bardzo fajne. I, i ja teraz będę grał takim fajnym szczurem i będę strzelał z takich fajnych yy, szczałek. I one zatruwają, jak ja z nich trafiam. I jak, jak, jak ja ich zatruję, to potem mogę tak wybuchnąć ich i oni wtedy umierają. I, i ja dostaję killa, dostaję kasę i potem za tą kasę mogę kupić itemy, a za kasę y, wy też możecie dać nam kasę, bo możecie zarejestrować się w z reflinków, hej.
Do gier, które polecamy i znajdują się w opisie, zaraz pod, zaraz nad linkami do kanałów obu panów. Czyli na samej górze, a później są linki do ich kanałów.
<laughs> Boże, jakie te miniony tutaj są przegięte, wracając do gry. Czemu zostałem tutaj sam? Eee. Mam grać przeciwko Garenowi? Czemu nie poszedłem na górę?
Do, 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 pomocy!
Nie wiem.
Dziękuję.
Bijemy go!
Aj! Jebać to, kurwa, Kamasutrę mi z dupy zrobiła.
Muszę zawołać Gimpera.
<laughs> Krzysiek, nie dław się, jeszcze nie przyszedł!
<laughs>
Boję się was.
To nie nas ma się bać. Dobra, ja stąd spieprzam.
<laughs> True.
Baw się dobrze, Ator. Ja nie mam szans przeciwko Garenowi.
True. Nie wiem, nie użyłem tego trynkieta, bo nie wiem, o co w nim chodzi.
Chodź, go zabijemy.
Nie ma opcji, nie mam żadnego stuna.
We dwóch go, daję go.
Dobra. Nie mam obrażeń na początku gry, jakby co.
Chodź, od Gimpera strony go, od Gimpera strony.
Ale on to idzie.
O, ale mówię, ojeny! O dawaj, jeszcze go.
Bijesz go, jeszcze go bijesz. Bij go dalej.
Eee.
LOL! Co to było, Kamruz?
Zjebałem.
No.
Jesteś kupą.
Przynajmniej nie jestem ze wsi.
No, przynajmniej ja też nie.
A to w byciu ze wsi jest coś złego?
Goddammit. Ja, co jest ten solo anchor?
Przy... W ogóle świetny Kamruz, przynajmniej no, nie jestem ze wsi. Powiedział Kamruz z Warszawy.
Ale nie pracuję na miejskiej przecież, o co ci chodzi?
No, bardzo...
Poza tym Warszawa...
Mieszkać w Warszawie to jest najlepsza rzecz na świecie.
Dokładnie, wszyscy chcą mieszkać w Warszawie. Ci, co hejtują Warszawę, to dlatego, że albo chcieliby mieszkać w Warszawie, a nie mogą, albo dlatego, że są brzydcy.
A, to jestem brzydki?
Tak.
Mhm. Poza tym chciałbyś mieszkać w Warszawie, a nie możesz.
Powie- Powiedz to mojej dziewczynie, bijacz?
Dobra.
Ma fatalne poczucie gustu. <laughs>
Kamruz, przypomnij nam, ile ty miałeś dziewczyn?
Jedno.
BUM!
Jedną. Nie liczy się ilość, ale jakość.
Dokładnie, święte słowa.
No, nieprawda. <laughs> Liczy się
Prawda?
Prawda?
doświadczenie.
Człowieku, mam jedną żonę i nie narzekam.
Ilość żon nie, nie, nie oświadcza ilość dziewczyn, coś tam.
No spoko, jak lubisz zmieniać dziewczyny jak rękawiczki, no to okej.
Ale rękawiczki to jest jedna rzecz, a dziewczyna to jest druga rzecz.
No właśnie.
No, rękawiczki są zdecydowanie tańsze w utrzymaniu.
No. Mimo tego wolę mieć jedne porządne rękawiczki, które mi zostaną, niż zmieniać to.
Ale tobie nie zostały, kurwa! <laughs>
No bo w końcu się zużyły.
No i o tym mówię!
O! Leblą.
Ja idę na górę, nudziło już mi się tam na dole.
Ech. Goddammit.
Zresztą słyszałem ostatnią opowieść Tomka, jak to pan na informatyce czy tam innym przedmiocie tego typu.
Który? Bo te opowieści są zajebiste. Z Zajączka są najlepsze opowieści na świecie.
E, jak to cię brał do tablicy i, i wyzywał, o, o, oj, oj Ruziewicz, Ruziewicz, ty to nigdy dziewczyny nie będziesz miał.
A, kojarzę.
<laughs>
Tak, i bekował się, że znalazłem dziewczynę na Dedaście.
Tylko, czy tylko ja zauważyłem, że pa, padł go, brał go?
No on go brał i go brał na Dedaście też. No, wiesz co to jest, e, Krzysiek, wiesz co to jest The Dust?
Do tablicy.
No, to jest taka mapa do yy, Counter Strike'a.
Ło, grubo.
Tak?
A, ale jeden sześć, bo w Go to już się nazywa Dust.
Tak. O, panie.
Tak, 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 tak. Nawet była taka piosenka, że owszem, yy, zabijaliśmy policjantów, ale da, na D D S trzy.
<laughs> No tak. A, ja jestem martwy.
Kurwa, ja jestem martwy dwa.
No i dlaczego dajesz się zabijać?
Bo jestem tutaj sam.
To było na Dedaście, tak. Na Dedaście, tam. To było tam.
Chłe.
Nasza Morgana szczela piorunami. Gościu grając nią śmierdzi...
Potrzeba ty...
Ratunku, gwałcą!
O!
Śmierdzi bananami, oje.
A, ja nie mam ulta.
Zginę.
Gówno gram tym Twitchem.
No wiem.
Twitch jest bardzo mocny.
Ale myślę...
Twitch jest zajebisty, cały czas nie gra.
Jest, jest, ale na tej mapie myślałem, że będzie lepszy. On musi się sfarmić, sfidować, chuj wie co musi zrobić.
Twitch farmi, czy on taki rape robi w early?
No zdecy...
Dokładnie.
Co ty kurwa Kabro, skąd ty się urywasz? Nie, to jest, jak to powiedzieli, najbardziej weak early champion w aktualnej mecie A D carry.
Walka siedemnaście trzy piętnaście.
Trochę pomieszałem, ale tak jest.
Nie wiem, nie interesuję się metą.
Tylko nikt nie usłyszał, że powiedziałem ich adres?
Czekaj, The Dust dwa? <laughs>
Leja.
Kurwa, mogłem wziąć takiego Xina i mieć święty spokój.
<laughs>
Takiego jak ja nie mogłeś, ten jest najlepszy.
No.
Xinatora to legenda.
No ja mam skina do tego Xina, je.
Dokładnie. Koszu- na koszulkach występ, wy, wy, wy jest.
Znaczy jakby co to my przegrywamy, musimy przejąć jakąś wieżę.
No bardzo przegrywamy.
<laughs>
<laughs> To przejmij. Kurwa, <laughs> przejmij.
Przekonałeś się.
To mam cię bardziej zmotywować? <laughs> Ej, bo Krzysiek ginie, biorą nam punkt, zyskują questa.
No.
Okej, Katarina leci.
Kurwa, niech ktoś tu przyjdzie.
No przecież śpię. Nie zdążę.
O, mam problem. Znaczy oni nie wiem, czy wiedzą, czy tu jestem, ale...
Zrobili mi kurde kamruza z tyłka.
Ajaj. Pomocy!
To sam przecież...
Hech!
Dobra.
No nie wierzę w tego kurwa małpę jebaną w dupę. Tomek!
To dobrze. Aj, nie zdążyłem flashować.
Ale on wierzy w ciebie. Przestańcie tak słabo grać. Jestem pierwszym graczem w tej, w tej grze, a gra bardzo słabo.
No bo gram jakimś jebanym szczurem.
Nie, pierwszy jest Gragas.
A przed chwilą ja byłem i znowu jestem ja.
Okej. Ja, Ezreal musi się rozkręcić pod A P, ale zaraz będę cisnąć. Gwarantuję.
No to lepiej niech się szybko rozkręca.
No bo ty jesteś pod A P. Idę farmić, to jest dobry pomysł.
No.
Idę farmić. Nie wiesz co zrobisz, zacznij farmić.
Na Dominionie?
No. Co, pieniędzy tu nie ma zamieniony, jest jeszcze więcej niż na normalnym.
Ja wolę pieniądze za reflinki.
No nie. Ty to tylko o tych reflikach gadasz.
<laughs>
Ty ile można, nie? A a propos to Firefall w opisie.
A ja ginę.
Kurwa wypierdalać się.
O! Udało się przejąć punkt, zajebiście.
Ej, przeklinam jak, jak, jakbym miał normalnie czternaście lat. Źle się z tym czuję.
Jak ja miałem czternaście lat, to nie przeklinałem.
O mój Boże, widziałem mojego ulta.
Ach, nie wolno mówić o mój Boże, bo to jest wzywanie Pana Boga swego nadaremne.
Znaczy nie nadaremnie, chcę wygrać tą grę.
To jest nadaremne.
To czekaj, powinienem powiedzieć Firefall mój Boże?
To fire gra jest twoim Bogiem, weź się.
Nie, to też tak nie.
Dajesz go, bijemy go!
Ale mówisz nadaremnie, no a tutaj... Ej, bo oni to... Oni mnie zabiją.
Nie.
No i zabili mnie.
Ale jesteś słabym graczem.
Ale jestem beznadziejnym graczem.
No.
Jestem tak beznadziejny, że jestem pierwszy!
Patrz, patrz, przed, przed, przed Atorem uciekają i Ator zabija.
Dobra, a ja jestem pierwszy.
Nie jesteś pierwszy.
Jestem drugi.
Tator jest pierwszy.
Ator jest pierwszy.
O jeden punkt.
No
Skubany.
No to co?
to co z tego? Wciąż nie jesteś pierwszy.
Ej, tej, tej Kamruz, który jesteś? A,
To za...
Ator przejmuje punkt, Ator...
ostatni! Kamruz, jesteś ostatni. Zamknij tą papę.
Za ty nie mam dodatek za moją atorowatość.
A torzość.
No. A ty masz?
Ja jestem Taoczin.
No, a za taoczinowatość nie ma dodatków.
Są, ty są tylko bonusy. O.
B G C.
No.
<laughs> Bardzo gruby bonus.
Nikt.
Schlejesz się później na imprezie i, i masz dodatek. Możesz mówić, że, że ci przykleili to.
Wiesz co? Jedziemy kurwa tutaj. <laughs> Jedziemy w chuj.
Albo możesz, albo możesz też pisać do salonów B M W i mówić, że, że jak ci nie dadzą samochodu, to powiesz ludziom, że nie polecasz tego, go, tego, tej marki.
Wow. A... O Boże, to lubię.
<laughs> Ja naprawdę coś takiego zrobił?
Współczuję.
Nie polecam tej marki.
No, ja jemu też, bo wcześniej czy później ktoś będzie miał o to pretensje.
Jestem bonus, nie polecam tej marki. <laughs>
Jestem Ator. Nie polecam obcych reflinków. Prawdziwe reflinki tylko u Atora oraz osób, które znajdują się w opisie tego filmu.
Jak tam się ginie, Taoczin?
No, jak zwykle.
Ja się... <laughs>
<laughs> Wow. Kamruz przestał być ostatni.
No, w końcu zakupiłem itemy.
Ator taki zajebisty.
Mm.
Jak wy musicie być słabi, że ja jestem pierwszy.
Jak mówiłem, S na początku jest słaby, ale dalej widzicie, już przejmuję. W sumie czemu ja biję te miniony?
Każ każdy A D carry na początku jest słaby.
Ja nie jestem A D.
Ale ja mówię o sobie.
Ty jesteś słaby.
Nie. W ogóle za to ci przejmuję twój, swoją grupę. Od dzisiaj to nie jest taoczinowy LOL.
Nie! U, o, u, o, u, u, a.
Nie?
U, u, ta, o, c, no, w, lol.
I ty może przejmujesz mu grupę, ja przejmuję punkt. Uuu. Krótko się.
Kurde, trzeci jestem. Dlaczego ja tak spadłem?
Bo nie grałeś.
Bijesz go. No to
Nie, no wy skurwysyny jebane, jak was zaraz powystrzelam wszystkich.
Ale ty, ty nie masz grać tak samo.
Ja pierdzielę, nie, bum! Giń! No ja, zginiesz, powiedziałem! No gin, no!
Eee.
Patrz, aż wsadził mnie do klatki, kurczę, żebym tego drugiego nie zabił.
Zginęła! Widziałeś, jak długo...
No, piątka.
Jak długo działała ta trutka.
Dobra, znowu jestem pierwszy. Nie wiem, jakim cudem spadłem na trzeciego. Przecież jestem taki atanowaty.
Teraz ja jestem nawet pod Kamruzem. <laughs> Nie.
Haha.
A to Gimper, to Gimper powinien być pod Kamruzem.
Tak się współczujesz.
Nie, Gimper lubi na, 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 na topce.
Słyszałem, że na odwrót.
Ty jak to słyszałeś? Ty wiesz.
Gimper robi od tyłu.
Nie, to, tak?
Tak mi mówił ktoś. <laughs> Kurwa, prawie się wygadałem, dobra. <laughs> Nie, nie robisz damage'a tym ezem.
O! To czy on ma rezisty?
Ratunku! Zły pan mnie goni!
Przeżyłem. Ej, Ator, powoli się doganiam.
I...
Trochę odrobiliśmy.
Trochę. Bardzo
Who, play,
Gram,
trochę.
who plays Dominion?
zobaczysz.
Nie! O kurde, Kata to jest taki twój tata, hej.
O, trzeba przejąć topa. Movement speed boost? Całkiem ciekawe. Mam ulta. Ator, leć na dół, na dół. Kata tam leci.
Spokojnie, widzę ją, jaka ładna Katarina. Cześć, chcesz zginąć?
<laughs>
I tyle.
Cześć Katarina, czy spadłaś z nieba? Nie martw się, zaraz pomogę ci tam wrócić.
<laughs>
Bolało?
Bolało jak spadałeś z nieba? <laughs>
<laughs> Zaraz cię tam podbiję moim Q. Och! Nie zrozumieliście. Xin Q, podbicie, hej.
Tak, tak, zrozumieliśmy po prostu.
Tylko nie było śmieszne.
Jakbyś to nazwał analogowe heheszki i opowiadał codziennie rano o dziewiątej, to by było okej. O siódmej.
Co działa w ogóle ten robi trinket? Sorry, że przerywam.
On cię wskrzesza od razu, nie musisz czekać.
O, dobrze wiedzieć, nie użyłem ani razu.
Eee, ta głupia pani mnie boli, mnie. Chodźcie tu na dół, bo ona będzie mnie biła.
Idę, idę, Ator.
Kurwa, jeszcze mi zapierdolił killa.
Na twoje zawołanie. Lecimy na tą brzydką panią.
Tu chodź.
I rozwaliłem sobie słuchawki, głupi głup.
Ja nie latam na brzydkie kobiety. Jak ktoś ma w domu stejka, to na brzydkie baby nie lata.
Ej.
O!
Ty, no. Już myślałem, że jej nie zabijesz.
Słucham. Uwaga, Katarina, ona jak na nas bije, to jesteśmy martwi.
Spoko, nie, spoko, spoko.
O Boże, doleciało.
Naprawiłem.
A, blisko.
Kurde.
Prowizorka dalej. Prowizorka tak bardzo.
Oj, Taoczin, Taoczin.
A, niepotrzebnie ten ult. Majki.
Kojarzysz takiego kolesia biedne ciastko?
Tego nie wiem, Ator.
Przegoniłeś mnie, znowu jestem trzeci. Czy to dlatego, że, że zginąłem? Czy się taki dyskryminowany na tle braku skilla?
Nie martw się, Taoczin jest niżej od ciebie. <laughs>
<laughs> A wiesz, co jest najniżej?
No.
Jakiś knypek.
Hej.
Powiedziałbym jaki, ale, ale nie powiem.
O, tam na dole coś się dzieje. Uhuhu. Mam jakiegoś buffa, nie wiem, co to daje.
Wait, tu mnie wieża widzi. O chuj, Jarvan. Jarvan czwarty, co...
Odwal się. Nie właź tam, gdzie ja się rikaluję.
Jarvan czwarty, co ma łeb obdarty.
O Boże, oni mają... Jak mnie to widzieli? To nie ma wizji, ja przyszło... Ej, dobra, pieprz.
Nie, zostaw mnie!
Jakim cudem ona cię widziała, Taoczin?
Nie, ona mnie nie widziała, ona trafiła przypadkowo.
A.
Bo potem nie poszła za mną.
O, trzeba znowu przejąć coś.
Ej, to jest Jarvan czwarty, co ma łeb obdarty, zabijmy go.
<laughs>
To grafiki ma wyniki.
O, Katarina na dole. To czy no, na górze. Na górze do dołu.
Na górze róże, na dole Katarina.
Sneaky, sneaky.
Na górze róże, na dole fiołki, a my się ten teges jak dwa aniołki.
Jebał ją pies! Tak jest, tak jest, tak jest.
I cała wieś.
Kicała wieś? O, do kogo ty bijesz?
Dawaj, Jarvan! Boom!
A Ator robi questa, bum szakalaka, bum szakalaka, Ator robi questiaka.
Ej, uścisk Serafina.
Uwaga, tutaj coś się dzieje. Lecimy, lecimy. O, mamy quest zrobiony.
Lecimy, lecimy kurwa tutaj.
Co to jest? Wow, mocno.
Lecimy tutaj.
Siła!
Bum szakalaka, Ator robi questiaka.
Killing spree.
Co ona tu robi? Idzie ją.
Ej, jestem pierwszy, jestem pierwszy!
Dorzuciłem, teraz ją zabij.
O bez.
No ja i będziemy ją przejechać do dobry, dobra beczka Gragas. LOL.
Dobra, przejąłem.
Dobra, to skoro oni nie żyją, to przejmujemy.
O, dobrze.
I widzicie? I to wcale nie jest tak, że na pewno przegramy. Bo drużyna, która ma w sobie, która zawiera Atora, też czasem wygrywa.
<laughs>
Cześć, jestem Krzysiek i zabieram sobie Atora. On padnie, bij tego. Nie słuchałeś mnie, Krzyśku.
No wiem, i zginąłem przez to.
Bum! Wow.
Nie! Jasna cholera, heal nie zadziałał w czasie. Tamten nie zginął w końcu. Zginął. Dwa, double kill.
Bum szakalaka, taki zabijaka.
Double kill, la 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 la.
A ja przyjmuję.
Punkty ważniejsze.
No serio, Gragas, masz tyle życia. O, zostawił mi, dziękuję.
W ogóle nie wiem dlaczego, ale Twitch w polskiej wersji mówi najpierw zamoczyć w ściekach.
Ale co on chce moczyć?
No właśnie, najpierw chce zamoczyć.
To czy chodzi pewnie o strzałę wkrótce, nie?
No nie, on chce zamoczyć.
No na pewno.
No nie wiem, może śmierdzi i chce się umyć.
No, chce zamoczyć. Każdy chce zamoczyć, to on też chce zamoczyć, tak?
Nieśmieszne.
No, prawdziwe.
Na pewno chodzi o strzałę w trutce, tylko ty się nie znasz. Bo jesteś gimbusem i masz kosmate myśli.
Tak, tak.
Jesteś...
pięćdziesiąt groszy.
Tak, wieśniackie poczucie humoru.
Mm, mm. Idź sobie stąd. Nie lubię cię, weź.
Wow, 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 wow! A, nie trafiłem.
Umarłeś, haha, i będę się cieszył z twojej śmierci, bo jesteś głupim głupkiem.
Dobra, jesteś czwarty, ja jestem pierwszy.
Zamknij ten głupi ryj.
Dealuj. <laughs>
Ta pieprzona LeBlanc mnie bije.
Bla bla. Bla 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 bla. Uważaj. Cofnij się.
Uwaga, czerwona tu przejmuje.
Krzysiek go na ciebie bajtuje swoją bajtowością.
Jak w niego jebnę ultem. Nie przejmiesz tego.
Teraz Krzysiek chodź.
Aj, Gragas przyszedł, no serio. Tak powstrzymać przed moim ultem.
Go, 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 go.
O mój Boże.
I ja.
Uratowałem.
O mój Boże.
To ja uratowałem.
Nope.
Jest tak blisko do wygranej, ludziki, dajecie.
Uwaga, małpa!
I co ty byś chciała, głupia małpa? Co ty byś chciała?
Nie mów na niego głupia małpo.
Jezus, jakie to ma damage!
Ktoś usłyszy i pomyśli, że jesteś jakiś niegrzeczny.
Rasista?
Nie, no rasista to jakbyś powiedział o nim murzyn. Przecież chyba gatunkowista, przecież to małpa jest, a nie człowiek.
Trzeba mówić głupi Afroamerykaninie, tak?
Przyjdź tutaj ktoś.
Nie, a co ma wspólnego ze Stanami Zjednoczonymi i Afryką? Przecież to jest małpa, no.
Nie wiem, może dlatego, że powstał przez, zrobiony przez Amerykanina, który był afro. Na przykład.
Ja chcę to, daj mi.
Może Amerykanin miał afro.
Może miał afro i był,
O Boże, nie użyłem broni.
był czarnoskóry, o tak będzie najbardziej nie, nie rasistowsko.
Dobra, mój błąd.
Czarnoskóry.
Biator! Zabij! Pokaż siłę Demacji przeciwko Demacji!
Dobra.
Brawo. Jestem się dumny.
Nie bądź siebie dumny, ze mnie dumny, zrób mi reflinka.
Odwdzięczę się reflinkiem. Co ty powiesz na to?
Jestem za.
A ja na to jak Ator.
Na reflinka zawsze zrobić warto.
Bum, bum!
Widzieliście, jak ten mob mnie bił? A, bo to LeBlanc jest!
LeBlanc.
Wow, nie zdążyłem zaniować.
LeBlanc.
Pomocy.
LeBlanc. Wygrywam wam grę, bo pierdzielę.
Wow. No nie, bo Katarina właśnie przejmuje bazę.
No ja tam po dole i przejmuję i pierdolę.
Muszę kupić Zoni, yy, Void Staffa.
Weź Garen, uciekaj stąd, bo jak cię zabiję, będziesz...
Zaraz zostaniesz na no właśnie.
Małpa też idzie.
Wiedziałem, nie wiedziałem co, znaczy nie miałem co zrobić w tej sytuacji. Ten Twitch tutaj tak nie pasuje.
No to po co go wziąłeś?
Nie wiem, no bo chciałem...
Po prostu ty nim nie umiesz grać.
Zamknij ten głupi ryj.
Dobra, przejmujemy.
Wy weźcie tego, ja od razu biegnę do góry.
Minion cię dobije. To by było.
Ty, naprawdę nie rozumiem, czemu ta małpa tak mocno bije.
Bo się krę.
<laughs> Ma dużo obrażeń. Dobra, ja się muszę cofnąć. Eee, Zoni, Void, znaczy się. Aha. Okej. Strzelam ulta.
Jezu! Damage'u jeden!
O Boże, tak blisko. Ale zabiłeś.
Tu trzeba asasynów.
Kurwa.
Garen, Garen. Morgana, rusz tą dupę tutaj! Boże, ale to jest...
Idź na te miniony, idź przejmować punkt. Weź sobie rozwal ten głupi ryj.
Wow, co ta Morgana robi?
Ej, przegraliśmy to.
Ginie. Przez nią. Zwalamy na nią. Idę, biorę dół, szybko, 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 szybko.
Ja przejmuję tutaj.
Chodź ten.
A ten ruszy dupę!
Gragazaw.
Będzie coś pisał.
Dawaj, Ator, szybko.
Ej, przejmijcie dół, to e, wygramy to.
No, przejmijcie dół.
I, utr i utrzyjmy...
Sam nie dam rady!
Tak, tylko że tu jest Garen.
Przez głupiego Gragasa.
Nie!
No cóż, niestety.
Dawaj, no, G G.
Kurde! Przez głupiego, owczącego Gragasa. Trzymajcie się.
Gragasa... Nie.
Nie Gragasa, tylko tego z butelką.
<laughs> No to Gragas.
Gragasa. Trzymajcie się, do zobaczenia. Bo.
No i najdłuższy
Pan jest
Trzymajcie się, papa.
odcinek.
smutny. Cześć, cześć. Pa, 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 pa.
Taoczin na czwartym miejscu.
<laughs>
Hehehe. Pa.
Hehe.